Ammunition jeszcze zrobiłem e, misję, w sensie tam chyba tylko właśnie do mikro... E, U S, U S G, tak! Shepard. Mikro U S G, debilu. Ha, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj to jest kolejny odcinek oczywiście z G T A San Andreas.
I'm having your ride here.
Moi drodzy, witam was po w sumie, no, krótkiej tam przerwie, w sensie, e, w sumie wszystko fajnie i w ogóle i ja tu nie przejadę. Świetny Shepard, ty to jednak jesteś super. E, ogólnie, moi drodzy, co muszę wam powiedzieć? Po pierwsze, kupiłem sobie kolejną posiadłość, czyli tą, w której właśnie tutaj jesteśmy. Po drugie, e, wykonałem e, wszystkie mm, zdjęcia, jakie trzeba było zrobić w San Fierro. Mm, przez co mam po prostu broń tam pod swoją, pod swoją tam, pod swoim miejscem, tam gdzie mam, tam w sensie, gdzie, gdzie teraz, gdzie teraz właśnie zmierzamy. Po drugie, po trzecie w zasadzie już, e, wykonałem wyzwanie Energy pięćset. E, zresztą nawet mogę wam pokazać, że jak sobie tutaj, proszę bardzo, proszę bardzo, Energy pięćset, prawda? Wszystko, bykens, szmykens, fajnie, fajnie. Um, um, mówiliście mi w sensie tam, żebym się, Danowicz pisał, że żebym się zajął też tymi e, przemytami i tak dalej. Ale jakby, no zrobiłem tam jedno, ale szczerze, czy to jest potrzebne? Nie wyczytałem, żeby to gdzieś było potrzebne do tam chyba stu procent gry, a jak tak, no to cóż, trudno. E, mój problem. Także właśnie tutaj to się e, jakby właśnie teraz nam tutaj ładnie e, respi. E, co ja jeszcze zrobiłem? Co ja jeszcze zrobiłem? Co ja jeszcze zrobiłem takiego, żeby to było... E, czy ja mogłem to jeszcze... Aha, no i jeszcze zrobiłem dziesięć przejazdów taksówkami, także zostało mi tylko czterdzieści. A, no i jeszcze oczywiście e, wykonałem e, misję... Um, jak ona się nazywa? Misję takiego, tego, no, postojowego, parkingowego, o właśnie, misję parkingowego też zrobiłem. Także sporo się ostatnio jakby pomiędzy odcinkami e, zrobiłem i tak dalej. Ja sobie tu wolę zapisać, ponieważ nigdy nie wiadomo, nie chce mi się wracać. E, także wchodzimy bez żadnego pierdzenia, krak, bum, bum. Ja przypomnę tylko, że jeżeli odcinek się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli to zapraszam do łapkowania w dół.
Carl! You're a fucking hero down in L S. I just spoke to my cousin.
Not with my people, I ain't.
Okej.
Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turned their back on me over this.
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
No.
Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him.
No tak, już nie.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
Eee.
No. For real?
Shit.
<laughs> Kar.
Maybe you right then, man.
Cheer the fuck up. You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Yes, you did. But this isn't over yet.
What you mean?
To nie jest koniec.
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good.
Okej. Super. Przypomnę tylko jeszcze o wszystkich linkach
Yeah.
C J.
Who is this?
tam na dole.
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory.
Okej.
Drop round the garage downtown.
Cool.
Dobra.
I'll be at you in a minute.
Dobra, nie ma sprawy. Także przypomnę właśnie jeszcze tylko o subskrypcji. Jak się spodoba, to tam subskrypcja. Dzwoneczek, bo to cholernie ważne, bo YouTube um, teraz ma jakieś dziwne problemy.
That is going to cost.
Znaczy podejrzewam, że jest to spowodowane e, i jakby spowodowane. No jest na pewno sprawka tego, że jest oczywiście, rozpoczął się rok szkolny. W ogóle jak tam w szkole dzieciaczki? <laughs> Ja też, jak ja tam mówię dzieciaczki, a to ja zaraz też zaczynam rok akademicki, zaraz mi się zacznie. Haha! Ostatni. Jesus. W ogóle tak ostatnio sobie myślałem, że nie wiem, kiedy to zleciało, szczerze. Pamiętam to jakby wczoraj, jakbym jeszcze na, na tamtym... Wow, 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 wow. Jakbym jeszcze na tamtym mieszkaniu właśnie nagrywałem e... Sobotnie Shepardy. O tak. Mm, sobotnie Shepardy to było coś. To było coś. Niestety, jak mówiłem, zawsze ciężko się to e, robiło. Dobrze, dzień dobry. Um, Okej.
Hey, man, is it ready?
She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab.
Okej. Time bomb. <laughs> Niezłe. No, niezła rejestracja.
I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Cool. Good looking.
Hmm, good looking. Cool, good looking. Dobra, do laboratorium, w którym produkowane są ee, złe rzeczy. Bardzo złe rzeczy są produkowane, pamiętajcie, takie rzeczy się nie robi. W ogóle czytałem ostatnio dość sporo ciekawostek, w sensie na temat właśnie... E, na temat, na temat właśnie e, G T A i ogólnie serii G T A i tak dalej. Na przykład szczerze nie wiedziałem na przykład, że e, Young ma... Young M nazwijmy go, ponieważ nie pamiętam dokładnie jego drugiego tam członu jego nazwy, czyli ten, co podkłada głos właśnie tutaj C J-owi. Um, on jest kuzynem gościa, który podkładał głos. Solo chyba tak się nazywa jego ksywka. E, to jest, tak brzmi jego ksywka, znaczy chciałem powiedzieć. E, Solo e, to jest ten, który podkładał głos Franklinowi. Elowa.
Now stay cool.
Hey, some local bastard is blasting on our homeboys.
Okej.
Get out there and kill the fool.
Okej. Kill the fool. A czy ja mogę sobie po prostu... Czy jak to się rozwali, to będzie koniec misji?
Huh? What?
Nie, w sumie muszę to też w sumie tego, to Uzi podrobić, bo... Dobra, utkaj łeb. Utkaj łeb. A, jeszcze chyba, chyba jeszcze... Aha, no jeszcze zrobiłem e, w Ammunition, tak mi się wydaje. Ammunition jeszcze zrobiłem e, misję, w sensie tam chyba tylko właśnie do mikro... E, U S, U S G, tak! Shepard. Mikro U S G, debilu. Dobra, są tu jeszcze jacyś? Wykorzystaj rampę. Easy, tak o, patrz. Jezu, co to tak ciemno? Dobra, tutaj. Nie, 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 czekaj, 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 czekaj.
You know what this is.
Czy jest tu ktoś jeszcze? Widziałem cię. O, damn. Czy tu są panie... Nie, nie można patrzeć. Tam nic nie widzieliście. Wow. Jest. A nie to! Jesus. Okej, opuść magazyn, zanim skończy się czas. Easy, tak na chillku. Czemu to są dwie takie same osoby? Lol.
What you expect? It's America.
Hmm. Chłopcze, idź stąd, proszę. Już, tak o. Kabom! Szybko to było. Ucieknij przez główną bramę. O.
You want this to get uglier?
Jesus! Co oni tutaj są tacy agresywni? Spokojnie, koledzy!
You got...
Zamknęli bramę? No co ty? Samochody, żeby... Ta, widzę, tutaj jeszcze trzeba zrobić, dobra.
Holy shit!
Dobra, utkaj łeb.
Kałabunga! Okej. Easy. Super. A, bo to się nie podniesie. C J, C J, C J, C J! Ja się sami tu chęci zamknęli, ha. Ale tutaj zrobiona jest oczywiście szkoła, jak ktoś słusznie zauważył. Zrobiona jest szkoła właśnie tutaj, ale mówiłem o tym w sumie, że zrobiłem tę szkołę jazdy samochodami. Także... Eluwani. dwadzieścia pięć koła. Ja to jestem w ogóle bogaty człowiek już prawie, że... Okej, zapiszmy sobie. I co teraz się stanie, bo to jest ważne. Pewnie coś będzie dzwonić, tak? Hello? O właśnie, o tym mówię. Dzień dobry, dziękuję.
Speak on it.
This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada. Cross the Garber Bridge, head south.
Who the fuck is this?
I can't talk right now.
A.
Get your ass over here.
Mom's always told me not to talk to strangers.
And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here.
O ty!
Goodbye.
Ej, ale naprawdę teraz, żeby mi, to, żeby mi zaraz teraz to nie wywalił jakiś tutaj zygzyk czy inny, czy, czy inny człowieczek. Nie pamiętam, nie pamiętam, kto co to jest. Bo szczerze, ja jak pamiętam, jak przyjeżdżałem w ogóle, przychodziłem mi sobie G T, w G T A San Andreas, zawsze to wyglądało w taki sposób, że po prostu sobie... Czy ja mogę tu... Aha. Dobra, to po prostu tam... Yy... Yy, dobra. Yy, to po prostu przychodziłem tak, że przy-, miałem te cutscenki, żeby po prostu tam poprzechodzić i tyle. Także ja za bardzo tutaj... No nie wiem i nie pamiętam. Znaczy, wydaje mi się, że chyba... Powiem wam na miejscu w każdym razie, czy, czy dobre miałem podejrzenia, czy też nie. Okej, czyli widzę, otworzył się most. Ja co tu mam zrobić? Dobra. Dzień dobry. O, tak. Dobra, już wiem, kto to jest. Czyli to nie było wystarczające. To jest.
Hello?
Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude.
No.
Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Aha.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
Ja wiem, kto to jest. Już mi się przypomniało wszystko. Dzień dobry, potwór.
Carl, darling, welcome.
So fucking welcome, man. What you know about my family?
Now first we need to see what you're made of.
What it look like I'm made of?
Okej.
Pudding?
No, anger and hate, and that's what I like about you.
<laughs>
Hey, there's a truck in the garage. I say we take it for a spin.
Okej. Trochę ruchu.
Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got G P S in the cab.
Momentum.
Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail.
First, what's the G P S? Second, fail what? And third, who the fuck are you?
G P S? O Jezu. A, bo to jest dziewięćdziesiąty czwarty?
Sorry. Need to know basis only.
Drugi? Tak mi się wydaje, że to się toczy akcja.
Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake.
No wiem, że na pewno, że tutaj C J ma dwadzieścia cztery lata, to w ogóle co to jest?
Good luck.
Musisz wszystko strzelać lepszy niż sześć trzydzieści. Wsiąść do Monster Trucka, no git. No dobra. W każdym razie, no tak, także wiem, właśnie mówię, trochę czytałem ostatnio tych ciekawostek, bo w sumie takie, które do końca nie wiedziałem, też ogólnie co tam się działo z Rockstarem i na przykład Rayem Liottą, który podkładał głos Tommy'emu Vercettiemu i dlaczego na przykład już teraz Rockstar nie zatrudnia takich bardzo dużych nazwisk do swoich właśnie, jako swoich aktorów do voice actingu. Eee... No, fajna, fajna sprawa, fajnie było się dowiedzieć troszkę o tym lore, bo w sumie jako tako to... Wow. Wow. Bo w sumie jako tako to o tym nie wiedziałem, tak samo nie wiedziałem, że C J ma tu dwadzieścia cztery lata, co jest zabawne, to jest, on jest rok starszy ode mnie, ma już dwieście trzydzieści tysięcy dolarów na koncie, yy, umie się posługiwać wszystkimi rodzajami broni, a ja... Yy, ja gram w gry. <laughs> No, także myślę, że bym go rozwalił spokojnie, nawet w takim C S jeden na jeden. <laughs> Eee, także to jest to, także ma dwa, wiem, że na pewno ma, mówię, że ma, na pewno ma dwadzieścia cztery lata, jest stosunkowo młody i jest w ogóle najmłodszym, najmłodszym e, protagonistą w całej serii, którym się gra. E, w sensie ze wszystkich właśnie tam e, ludzi. W ogóle wszedł, jest taki film, ja go rzecz jasna nie mogę wrzucać, ale mogę o nim powiedzieć, bo tak zwany chyba nazywa się The Introducing. E, The Introducing, tak mi się wydaje, że to się nazywa. O, o nie, o nie. The Introducing. E, I ten Introducing to jest właśnie... E, o, damn. Wygląda po prostu jak z chłopakami w G T A. E, Introducing to jest właśnie taki jakby film krótkometrażowy, chyba mogę tak to nazwać, trwa chyba dwadzieścia jeden minut. I ogólnie opowiada o wszystkich, o tych wszystkich takich wątkach, które są poruszane w G T A San Andreas. E, no i ogólnie mówi o tym właśnie, o lore, co robi na przykład Carl właśnie w tam Liberty City, I tak dalej robił bardzo ciekawe rzeczy. Nie będę wam z wszystkiego spoilerował, bo myślę, że to jest fajne, żebyście sobie sami też to obejrzeli. Kto oczywiście rzecz jasna będzie miał na to ochotę, chęci w ogóle. Po pierwsze, co to jest G P S? <laughs> Śmieszna sprawa. No tak, no ale to były czasy, w których G P S-a, G P S-u, G P S-a, G P S-u, G P S-a. Yy, gdzie G P, gdzie system G P S nie za bardzo działał jeszcze. <laughs> Może o w ten sposób. E, tak, także bardzo ciekawa. Wow, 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 wow. Morda, to jestem. Fajna sprawa. Także no, yy, ten Monster Truck tutaj fajnie działa. Mi się wydaje, że nawet troszkę lepiej niż w G T A pięć. Fajnie się zbiera, fajnie się zakręca. I tak dalej. Ten moim zdaniem w G T A pięć jest taki strasznie zrywny, taki, że i się wydupić można łatwo, można. E, w każdym razie, co ja miałem jeszcze mówić? Nie, tu nie przejeżdżam, pierdzielę, jestem za wysoki. Mm, e, tak, także z ciekawostek to chyba tyle, jak mi się coś przypomni, to, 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 to już w ogóle. W ogóle tak samo... Nie wiem, zas- nie, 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 nie. Ja pierdykam. Ja pierdykam. O nie. Ja pierdykam, ale żem to zdupił prawie, że. Uff. No. Także wracając do takich właśnie ciekawostek, to tak się właśnie to wszystko tam po... podziało. No i mówię, mówię, zainteresowałem się troszkę, w sensie przy okazji też robienia tych rzeczy na sto procent. W sensie, żeby mieć jakby grę na sto procent. Um, to gdzieś tam mi właśnie powpadały jakieś artykuły, jakieś takie rzeczy właśnie, e, inne tego typu sprawy, które mówią o różnych tam właśnie rzeczach, tam właśnie tam o Ray Elliocie, o, o tam ba, panu Bartonie i tak dalej. I driftem, pickens, szmykens. No. C J, B D O S. O.
Pretty good for a ghetto boy. Boss will be in touch.
Aha. Lul. Oczywiście ten import, o którym mówił tam, o którym był mówiony w... Tutaj, w sensie tutaj, czy tutaj w zasadzie, no to oczywiście ja sobie to zrobię poza odcinkami, ponieważ to jest żmudne, to jest chyba ten import, eksport, tak mi się wydaje. Dobra, ale wejdźmy tutaj, co tutaj jest w tym domku? Jest tutaj coś ciekawego? O, kolejny.
Who the fuck is this?
No Jezu!
Stop. Get back to the ranch, and I'll explain everything. And I mean everything.
Can't you just tell me now? I guess not.
Okej. Dobra, czyli mamy tu już od razu kolejną misję, także idziemy, chodźmy. Wejdźmy sobie po prostu od razu do niej i pyk. Przejęcie.
I to będzie ta osoba, o której ja myślałem.
Hey, Carl.
Hey, what the fuck, man?
O właśnie.
Hey, Toreno, I, I told you my bad, man. What the hell can I say? I screwed you over.
Calm down, kid.
Just go ahead and kill me then.
Calm down.
Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Toreno.
Shut up and sit down. Well, you think I'm a drug dealer?
No właśnie.
And you think you're a crusader for good? Do you have any idea what's going on? Any idea whatsoever? Do you? Do you?
Nah, I pay as little attention to things as possible.
Do not be a fucking smartass with me. I work for a government agency. It is not important which one. I will try not to confuse you. Yes, when we last met, I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary. That does not make me a drug dealer.
Okej. Tak myślałem, że to... Przypomniałem mi się właśnie wcześniej, że to jest...
Now, the money that we raised, the friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas interests.
Dobra.
Government agency?
Kids like you, you expect heroes.
Okej.
We're fighting a war out there.
Mhm.
I'll be a hero and I'll lose. And what do we have? Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit.
No okej, super.
So relax and listen.
All right, all right. I'm listening.
I know what kind of guy you are. I need a guy like you to do things I can't get caught doing.
Okej.
Like what?
I need you to commandeer a truck. A rival agency with a confused social agenda.
No i że zapłacisz.
They got things that we need.
Okej.
Now, this is a two-man job. You'll need a friend. Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing. Remember, I'll be watching you.
Okay. Źle mówiłeś o mojej mamie, ty bucu. Tyle ci powiem. Tak mu powiedziałem, tak mu powiedziałem. No i git.
I got here as fast as I could, C J.
Yeah, you sure did. How you know I needed help?
<laughs> Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago.
I did? I mean, oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind.
<laughs> Okej, jadąc na tym motorze musi zbliżyć do ciężarówki, zaraz mógł do niej skoczyć.
We need to jack a truck on the
Okej, gdzie ona jest? Ja pierdzielę.
freeway. It's headed to San Fierro.
Dobra, czyli musimy jechać tu, musimy jechać tu, dobra. Jedziemy i załatwiamy sprawy po mięsku.
We could get on the freeway here, Holmes.
Jeszcze jeżdżą jak idioci totalni. A przecież ma pan to co robi?
What's the plan?
I'm gonna pull alongside and you gonna hop aboard.
Oh, shit, you didn't mention that on the phone.
It'll be a walk in the park.
Tell Kendl I love her.
Spokojnie.
There's a rig up ahead.
No. Jeździ jak debil jakiś.
Just a little closer, Holmes.
No. O nie.
Just a little closer, Holmes. What do you think?
O!
I'm a Mexican jumping bean? Closer. What do you think? I'm a Mexican jumping bean? Closer.
Utkaj, dawaj, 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 dawaj.
Just a little closer, Holmes.
No! Jezus.
Closer, C J, closer. Speed up, C J.
Łe! Dobra, mamy. Mamy to! Ło! Jesus. Jej, wsiadaj do ciężarówki. Ja sobie do garażu. Easy peasy. Tak bułka z masłem, mówiłem. Którego garażu w ogóle? <laughs> To jest istotna sprawa. A, do naszego. Łe, dobra. To widzimy się na miejscu. No i okej, jesteśmy. Dzień dobry. Dostarczone. Tak oto powinno właśnie być. Jak to się tam zmieściło? Okej. Dobra. I super. Eee, Okej. Gituwa, nej. Tak mi się wydaje, że warto by też się właśnie przejść tutaj. Podejrzewam, że w drodze zadzwoni do mnie oczywiście mój niedoszły pracodawca, tak myślałem właśnie. Dawaj, no.
Here, now. Don't screw around.
What an asshole.
Okej. Dobra, here now. Dobra, mam tu już kolejną misję Torino.
Nothing but a cheap thing, baby.
Zobaczymy jak to, czy to będzie... Aha, to ja może mogę to kupić, tak? Za ile? Za pięćdziesiąt koła? Dobra, no to kupmy sobie coś w sumie, nie? Yeah! One cars! Okej. To będzie coś, podejrzewam, na zasadzie tego, co było w G T A Vice City, trzeba było tam przywozić te wszystkie jakieś tam rzeczy i tak dalej. W związku z czym idziemy tutaj i pytamy, o co kaman w ogóle tej namierzanie.
Read 'em and weep, cabron.
Oh.
Karo.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Okej.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works!
What works?
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle.
Okej.
<laughs> Oh, me.
I don't know what he just said, but it's on.
Okej.
Yes, it's on. Wait, what's on?
Okej.
This gadget is set to pick up on cell phone signals.
Masz tego przechwytuje sygnał komórek.
Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
Okej. Dobra.
For sure. Good looking, Z.
Nie pozwolę, by jej ślad się zatarł. Dobra, użyj manewru P I T nauczonego w szkole. Wywrócić wrogi samochód z jak najmniejszymi stratami. Okej, dobra, okej, w taki sposób. Łe, dobra. Widzę cię. Kurde, szybka jest. Ło, Jezus. Nie rozwal mi tego auta!
You just gonna got the feria for that?
O Jesus, jak ona jeździ!
I was a consultant on special needs cop. Some kind of tecato?
Stuknij w jej tył, aby straciła po... Ale się tutaj pani... O Jezu, no dobra. Dobra, jedź, bo widzę, że to jakiś problem jest ewidentnie. Do tyłu!
My car! Pinche cabrón!
Patient.
You got the feria for that?
That's it. No more Mister Nice Guy.
Mogę cię po prostu... Dzięki.
Cut you into ribbons.
Okej. To było szybkie, ale żeśmy troszkę rozwalili to auto. Nieważne. Najważniejsze, że żyje. Ui. Fajna sprawa w takim razie. Ja w końcu zainwestowałem w coś te pieniądze, które... Które żech miał. Okej. Wow, ej, ale fajnie się zbiera, ty.
Nie to chciałem! W warsztacie, że może teraz zmodyfikować samochody do wyścigów ulicznych. Nice. Samochody, które kradnie za wystartu, można obejrzeć w sali pokazowej samochodów Wonga. Okej. Czaję. Aha. Jak rozumiem, to są takie po prostu dostarczanie tego, tak? I nic więcej. Dobra, to po prostu to sobie zrobię pomiędzy odcinkami, bo myślę, że to jest tak na tyle spoko, żeby sobie to zrobić. Zatem, moi drodzy, ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek z G T A San Andreas. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa, pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.